Zęby to integralna część organizmu. To, co się dzieje w ciele, ma wpływ na zęby, to, co się dzieje w zębach i jamie ustnej, ma wpływ na resztę ciała. Na przykład wysoki poziom cukru we krwi działa niszcząco na dziąsła. Zniszczone dziąsła z kolei zaburzają gospodarkę cukrową i mogą prowadzić między innymi do problemów z sercem. Dlatego poprzez odpowiednie leczenie można poprawić nie tylko stan jamy ustnej, ale też ogólny stan zdrowia. Stomatologia biologiczna dostrzega te połączenia i podchodzi do leczenia w sposób holistyczny. Aby holistyczne leczenie było skuteczne, wszystkie aspekty muszą być wzięte pod uwagę w odpowiednim zakresie i w optymalnej kolejności. Sposób leczenia będzie się różnić w każdym indywidualnym przypadku. Na podstawie wiedzy naukowej oraz naszego wieloletniego doświadczenia i doświadczenia wiodących na świecie lekarzy, doktor Nasterska stworzyła koncepcję leczenia sześciu filarów stomatologii biologicznej. Koncepcja sześciu filarów pozwala ułożyć leczenie w logiczny sposób, nie pomijając żadnego etapu. Składa się z leczenia infekcji, uwzględnia biozgodność, funkcji, estetyki, środowiska, a w centrum wszystkiego jest pacjent. Najpierw badane są infekcje. Mogą one mieć źródło w zębach, dziąsłach, kości lub tkankach miękkich. Badane są materiały, które pacjent ma w jamie ustnej, a mogą być obciążające. Wybierane są biokompatybilne materiały do odbudowy. Badany jest zgryz i funkcja. Leczenie prowadzone jest tak, aby doprowadzić do optymalnego zgryzu, co pozwala na spokój mięśni i układu nerwowego i zapewnia trwałe efekty leczenia. Analiza estetyczna bierze pod uwagę proporcje twarzy, linię uśmiechu, indywidualną charakterystykę zębów i wiele innych czynników, by osiągnąć piękny i naturalny efekt. Analizowane jest środowisko pacjenta, które może mieć wpływ na przebieg leczenia, na przykład dieta, poziom witamin, dolegliwości zdrowotne. Odpowiednio zalecamy terapie pomocnicze lub konsultacje z innymi specjalistami. Podczas leczenia pacjent zawsze znajduje się w centrum, co znaczy, że leczenie planowane jest tak, by spełnić indywidualne potrzeby. Stawiamy na otwartą komunikację podczas całego procesu leczenia.